Hej, cześć, witam wszystkich, słuchajcie, Pstrokaczek, Twoja tuba. Chciałem wam podziękować za ostatnie komentarze, za uwagi, za porady. No nie ukrywam, że walłem parę gap, takich jak na przykład biedronki w sosie pomidorowym. To zauważył tutaj kolega Anty Korwin, nie powiem dalej. Tutaj Mateusz też fajnie napisał. Słuchajcie, Piotr CH, no Dariusz, Jerzu, Mike 2016, Miłosz the best. Także dzięki wszystkim. Słuchajcie, jak widzicie, ja siedzę sobie w restauracji, ale to nie jest tak, że tutaj zjadłem jakiś obiad za 50 euro. Miałem akurat tutaj obok rozładunek, firma zamknięta i słuchajcie, co tu zrobić, nie? Ja tutaj nie znam w ogóle tej okolicy, w Belgii jestem, w jakimś małym miasteczku. No zauważyłem niedaleko tą restaurację, więc pytałem się menadżera, zamówiłem herbatkę i mogę stać na parkingu całą noc, kiwnąć się, także no taki trik z leksykona busa. Możecie sobie zawsze znaleźć taki postój koło jakiejś fajnej knajpki, no fajnej, niefajnej i spytać się po prostu, na pewno wam pozwolą. Słuchajcie, poza tym, no mam darmowe Wi-Fi, tak? Siedzę sobie w restauracji, no wydałem no, na polskie 8 zł i jest okej, tak? Dobra, słuchajcie, <clears throat> od jutra kręcę taki poradnik, bo obiecałem paru widzom proste rzeczy dla amatorów takich jak ja, bądź ludzi, którzy jeszcze nie jeździli, typu jak ściągać belki z busa w taki praktyczny sposób, też się go nauczyłem, jak spinać pasy i parę innych fajnych trików, których na pewno wam się przydadzą. Słuchajcie, ja muszę kończyć, bo te filmy muszę naprawdę krótkie teraz nagrywać, bo jestem w trasie i takiej słabej jakości. Poza tym zaczyna coś kropić. Już w tym tygodniu kolejny odcinek, oglądajcie, będzie ciekawie. Pozdrawiam, cześć, hejka, hej.